I want you here. I want you right now. It's here and now, I never don't my heart. Pleasure in, my but you out. Kill me with your shoulder right now.
Mam na imię Emilia, mam 36 lat, pochodzę z Bydgoszczy. Na co dzień prowadzę salon z telefonami komórkowymi, ale moją wielką pasją jest jazda na motocyklach zabytkowych. Kiedy jadę już tym motocyklem, czuję taką wolność, swobodę, trochę oderwanie od tych codziennych obowiązków, od pracy, od wszystkiego w głowie, tylko po prostu jadę i wypoczywam. Lubię, jak te włosy gdzieś tam wystają spod kasku, bo mi się to podoba, jak się ludzie oglądają, <laughs> powiedzmy. To, że chcę się zmienić, chcę troszkę bardziej kobieco być, to nie wynika z jakichś zewnętrznych sugestii, natomiast bardziej u mnie w głowie, że już chyba czas zrzucić te dżinsy i zacząć się ubierać trochę bardziej kobieco, trochę bardziej może elegancko czasami i schować trampki już głęboko.